Cześć, nowy odcinek, nowy samochód, Polonez. Tu zabezpieczymy sobie przednią szybę. Zapraszam. Dzisiaj pokażę Wam, jak oczyścić, a następnie zabezpieczyć przednią szybę. Powłoka będzie hydrofobowa, tak zwana niewidzialna wycieraczka. Na wstępie należy umyć szybę, ze względu na to, że ona jest cała w piachu, w pyłkach.
Czym myjesz?
Jeżeli chodzi o płyn, jest to FX z Autoshine'a 2020 z Autoshine'a. Nieważne tutaj, jeżeli chodzi o jakim płynem to umyjemy. Ja akurat tego używam do mycia szyb. Tu zależy mi na tym, żeby po prostu usunąć piach, żeby przy kolejnym etapie oczyszczania nie porysować tej szyby. Dla lepszego efektu ja sobie szybę moczę gąbką, przecieram ją, a następnie używam preparatu Kirobin Prostaw plus kostki z filcem, którym będę czyścił szybę. Wstrząsnąć. Ja nakładam dwie nieduże krople. Jak widzę, że preparat rozlewa się ładnie na filcu, ewentualnie rozmasowuję to palcem do szyby. I jak przejadę, widzicie, tu nie jest wyczyszczona szyba. W tym miejscu dwa razy mocniej przycisnąłem, proszę. I widać, gdzie szyba jest oczyszczona i zdjęte jest cały wosk, kamień i inne elementy, inne minerały szyby. Szybę czyścimy do tego momentu, aż zobaczymy, że już jest tafla. Nie kropelkujemy ona w żadnym miejscu. Jeżeli chodzi o tą szybę, no na tej szybie na pewno nie mamy jakoś bardzo dużo kamienia czy też wosków. Przy trudniejszych można też tak naprawdę zrobić to na rotacji. Wtedy tak naprawdę jesteśmy w stanie większą powierzchnię i szybciej usunąć. Co do jakichś odprysków, rys, niestety, ale ten preparat tego nie usunie. Ten preparat tylko usunie minerały. Rysy jesteśmy w stanie spolerować, jeżeli chodzi o odpryski, w zależności jakiej są wielkości. Szybę, jak widzimy, mamy oczyszczoną. Teraz należy ją umyć, następnie odtłuścić i zaczniemy kłaść powłokę hydrofobową. Zmywamy to wodą po kolei, tak żeby nam preparat nie zasechł, aby było łatwiej następnie go spłukać i usunąć do zera. Ściągamy delikatnie nadmiar, tak żeby szyby nie porysować. Kolejny krok, odtłuszczanie. Nie mycie, a odtłuszczanie. Musimy tą szybę odtłuścić, tak żeby powłoka związała się razem z szybą. Do odtłuszczenia szyby jest kilka preparatów. Najprostszy, najłatwiejszy jest to 100% IPA. Wtedy odtłuścimy w 100% tą szybę. Kolejny preparat to jest na przykład Russell albo Olix z Autoshine'a. Są to preparaty, którym najczęściej odtłuszczam lakier przed powłoką czy przed folią. Tym preparatem też możemy odtłuścić szybę. Polecam. Ja zrobię to Olixem, który jest tutaj w tej butelce, a następnie pokażę, jak położyć powłokę. Psikamy preparat na mikrofibrę i następnie po kolei wycieramy, odtłuszczając szybę.
W tej chwili ona jeszcze trochę mokra jest, ze względu na to, że ścieka nam z dachu. Pewno na koniec trzeba będzie tą szybę osuszyć. Pokazuję, jak to wygląda. Metodą na krzyż. Poczekajmy, odparuje i wtedy dotrzyjmy na sucho. Sprawdzamy, czy powierzchnia szyby nie ma żadnych hejzów, zmazów. Jeżeli tak, docieramy delikatnie szmatką. Jak czuć, jest bardzo tępa szyba, więc nie ma na pewno żadnego osadu, nie ma żadnego wosku, więc dobrze jest przygotowana na aplikację powłoki. Szyba oczyszczona, sucha, możemy kłaść powłokę. Powłoka z Aquy. Wstrząsamy buteleczkę. Odkręcamy. Aplikujemy. Aplikacja, jeżeli chodzi o ten preparat, trzeba nalać parę kropli, tak żeby pad był wilgotny. I następnie na krzyż. Ja zawsze sobie najpierw zrobię w koło szybę i krzyżowo po kolei. Jak widzę, że powłoki nie ma, powłoka nie wyciera się już na szybie, dokładam preparatu. Aplikacja powłoki jest bardzo szybka w stosunku do czasu, ile potrzebujemy, aby oczyścić jak należy tą przednią szybę. Oczywiście nie tylko przednią szybę możemy zabezpieczyć, możemy zabezpieczyć wszystkie szyby i oczywiście lusterka. Powoduje to hydrofobowość, jeżeli chodzi o przednią szybę. W zależności od kąta producenci podają między 45 km na godzinę wzwyż. Ja bym powiedział, że przy Polonezie no to 60 może wystarczy. Jest to moje auto, więc nie jeździ się tym samochodem szybko, jeździ dla przyjemności. Powłoka położona, jeżeli chodzi o dotarcie. Możemy robić to od razu. Na pewno nie warto czekać 15-20 minut. Czasami tam powłokę ciężej jest dotrzeć. Nie miałem takiego przypadku, ale mówię, gdzieś tam 2-3 minuty i można docierać. Pamiętajmy też, docierajmy na krzyż. Sprawdźmy też po wytarciu, czy na wszystkich rogach jest wytarta, dotarta, nie ma żadnego zmazu, bo później Wam to zostanie na szybie i trzeba będzie mechanicznie usuwać to. A najgorsze, że od nowa powłokę. Po dotarciu widzimy efekt. Szyba jest ładna, przejrzysta. Najlepiej nie wyjeżdżać przez najbliższe 12 godzin na deszcz, żeby nie było kontaktu z wodą. Zależy mi na tym, żeby ta powłoka się utwardziła. Jeżeli chodzi o pióra wycieraczek, jak zawsze klientów proszę, informuję, aby wymienili pióra wycieraczek, bo szyba jest oczyszczona, jest położona powłoka, wycieraczki mogą skakać. Przy nowych wycieraczkach nie będzie tego problemu.
Dbajmy o swoją widoczność na przedniej szybie, bo przez tą przednią szybę widzimy wszystko. Jeżeli nie macie narzędzi, nie macie miejsca, chcecie osiągnąć taki efekt, zapraszam do mnie do salonu Willowa 36 w Lublinie. Jeżeli chcecie więcej zobaczyć filmików z tym oto Polonezem, to proszę lajkujcie, komentujcie i piszcie do mnie. Na pewno niedługo będziemy robić ten samochód od A do Z, jeżeli chodzi o lakier, wnętrze. Jest to moje auto, tak naprawdę mojego dziadka. Dostałem go w spadku i chciałbym, żeby to auto godnie reprezentowało firmę. W kontakcie.